Cześć, siemacie, z tej strony Dinool, witam was w Memoreum. To jest już trochę dalsza miejscowa. Pewnie się zastanawiacie, dlaczego nagrywam. No, wywaliło mi dosyć chamski błąd, że nagle przestało mi w ogóle prawą rękę w świecie gry rejestrować. No, okazało się, że tu nie ma za dużo autosave'u, więc zawsze patrzcie, żeby w dolnym prawym rogu była ikonka dyskietki. No i cóż, teraz powtórzymy razem ten moment. Tylko nie patrzcie, że ja się nie boję i robię wszystko szybko, po prostu jest to gameplay człowieka zirytowanego. Aczkolwiek sama gra jest bardzo fajna, bardzo klimatyczna, nie jest to wprawdzie poziom Aliena, jeżeli chodzi o strach, ale takie pierwsze części Residenta, jeśli chodzi o strach czy gameplay, jak najbardziej na myśl przywodzi, a to jest dość duży komplement. No. W tych najlepiej strzelać tak lekko z boku, żeby nie być na ich linii strzału. A że ten pistolecik nie ma limitowanej amunicji, to jak trochę będziemy chybiać, absolutnie nic się nie stanie. Wkurza trochę ta strzelba, którą praktycznie, o, patrzcie, cztery, pięć, non-stop można pompować. Ale to taka mała pierdoła, która irytuje, żaden poważny błąd. No. Miałem wyciągnąć nabój, wyciągłem apteczkę, zdarza się. Rozkład ekwipunku jest co najwyżej poprawny.
This Fudo stuff, right? They make eight different kinds of liquor, and they all suck. My girl bought this one. Full steam. Guess what? I have a secret for you. It sucks. Seabass, I like the guy, but he doesn't know how to make booze.
Tu jest kod, który nam się przyda za chwilę. W normalnych warunkach znajdujecie go później niż zagadkę, no ale jako że już w to grałem. Da, ha, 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 chodź tu, chodź tu, tu mi się będzie łatwiej strzelać. No. To jest przynajmniej fajnie zrobione, że trzeba jeden nabój napompować, żeby można było pięć załadować. No. Ten plecak jest właśnie takim generatorem problemów. Czasem możecie w nim rękę zostawić i już nie wróci. Yy, jaki to był kodzik? siedem sześć zero dwa. siedem sześć zero dwa. Fajnie, że ręka się od razu wskaźnik zmienia. Nie fajnie, że jak wpiszecie błędny kod, to musicie go ręcznie wycofać. Tu jest karta, która będzie nam potrzebna.
Co jest ciekawe, jak grałem poprzednio, to tu jeszcze była apteczka. I teraz o dziwo jej nie ma, to oznacza, że albo to jest błąd, albo w pewnym zakresie przedmioty są generowane losowo. I tu też miałem amunicję do strzelby, więc chyba faktycznie przedmioty są generowane losowo. To jest spoko. Tutaj po raz pierwszy znajdujemy item kolekcjonerski. Jak ja stoję z amunicją siedemnaście na szesnaście, czyli max. Apteczka jest, więc nic stąd nie chcę. Tu zaraz będzie taki pełzający przeciwnik. Nie marnuję na niego amunicji do shotguna, no bo i po co, jak się spokojnie możemy się przed nim wycofać. I dobra, teraz docieramy do miejsca, gdzie u mnie ten problem nastąpił z plecakiem. On dokładnie tutaj. Chciałem wyciągnąć śrubokręt, chwyciłem niechcący. Tutaj, tu jest ta woda, puściłem plecak i nagle już skrzynki nie było.
Jak widzicie, na szczęście nie było to aż tak daleko, przynajmniej teraz z tej perspektywy. W ogóle wcześniej chyba jakiś granat czy coś znalazłem. Albo to był ten karnister tylko w bardzo ciemnym miejscu. No teraz już idziemy do momentu, w którym mnie nie było, co też raczej widać po moim zachowaniu. Że tak bardziej asekuracyjnie gram. No, możesz to? Nie możesz. Ta, to mógł być ten karnister w ciemności. To za chwilę. Gramy do najbliższego zapisu. Bo to jest gdzieś ten moment, w którym chciałem skończyć. Ciekawe, czy to wybuchnie. Wolę się o tym dowiedzieć teraz. Tak. Czyli na przyszłość można używać. Co do... No, trochę mnie przestraszył, ale tylko troszkę. To był taki bardziej jumpscare. Ale atmosfera jest spoko, jak z pierwszych Rezydentów. Aż tutaj by mi pasowała muzyczka z laboratorium w pierwszym Rezydencie. Czy ja chcę to pchnąć w stronę drzwi? Właśnie, chodź to. A! Nie sądziłem, że wyskoczył z tyłu, ale okej. Jak tu wyskoczył, to tu czegoś nie ma? A jest coś. Amunicja do strzelby. Jak stoimy? No, max. Jak widzicie, jak dobrze strzelacie, to nie jest tak źle z amunicją. Trzeba tylko zachować spokój i się rozglądać, jak w pierwszych Rezydentach. Hmm. Tutaj nie chcę na razie iść. To sobie warto w razie czego <clears throat> przygotować.
O, straszna dziewczynka. Sorry, za dużo nagrałem się w horrory, żeby zrobiło to na mnie jakąś... Ło, no. Yy, zrobiło to na mnie jakieś większe wrażenie. Ciekawe, czy te palce tak miały być. Czy po prostu yy, był to jakiś mały błąd. Dobra, tu będzie na pewno save'ik, więc mam nadzieję, że wam się podobało. Dzięki, że byliście ze mną. Pozdrawiam was, Dinool. Na razie. Cześć.